Adam Małysz, prezes Polskiego Związku Narciarskiego, w obliczu niepewnej pogody apeluje do fanów o wsparcie podczas trwającego właśnie letniego Grand Prix w Wiśle. Czy gwałtowne ulewy pokrzyżują plany organizatorów i zawodników? Od Małyszomanii do roli prezesa. Adam Małysz, który na przełomie wieków był symbolem narodowego sukcesu w skokach narciarskich, dziś jako prezes Polskiego Związku Narciarskiego stoi przed nowym wyzwaniem. Organizacja letniego Grand Prix w rodzimej Wiśle to dla niego nie tylko kwestia sportowa, ale i osobista. Małysz, który w przeszłości sam cieszył się ogromnym wsparciem fanów, dziś pragnie, by tłumy ponownie zapełniły trybuny, mimo kapryśnej aury. Pogoda nie sprzyja, ale Małysz wierzy w fanów. Sytuacja pogodowa w Polsce od kilku dni nie napawa optymizmem. Gwałtowne ulewy i silny wiatr stawiały wielkie znaki zapytania nad letnim Grand Prix. Mimo to, Adam Małysz w emocjonalnym wpisie na Instagramie apelował wczoraj do fanów. Kochani, wiem, że dziś pada, ale mam nadzieję, że jutro mimo wszystko przyjdziecie wspierać naszych podczas letniego Grand Prix w Wiśle. Wasza obecność i doping są nieocenione. Do zobaczenia na skoczni. Pogoda okazała się łaskawa dla skoczków biorących udział w konkursie. O 15:00 rozpoczął się dziś konkurs indywidualny w Wiśle. Jutra dalsza część letniego Grand Prix. Zmagania można oglądać przez cały weekend w telewizji polskiej.